Z Ewangelii według świętego Łukasza. Pytały go tłumy: cóż więc mamy czynić? On im odpowiedział: kto ma dwie suknie, niech się podzieli z tym, który nie ma, a kto ma żywność, niech tak samo czyni. Przyszli zaś także celnicy, żeby przyjąć chrzest, i rzekli do niego: Nauczycielu, co mamy czynić? On im powiedział: Nie pobierajcie nic więcej ponad to, co wam wyznaczono. Pytali go też i żołnierze: A my, co mamy czynić? On im odpowiedział: Na nikim pieniędzy nie wymuszajcie, nikogo nie uciskajcie, lecz poprzestawajcie na swym żołdzie. Gdy więc lud oczekiwał z napięciem i wszyscy snuli domysły w swych sercach co do Jana, czy nie jest Mesjaszem, on tak przemówił do wszystkich: Ja was chrzczę wodą, lecz idzie mocniejszy ode mnie, któremu nie jestem godzien rozwiązać rzemyka u sandałów. On będzie was chrzcił Duchem Świętym i ogniem. Ma on wiejadło w ręku dla oczyszczenia swego młotu, pszenicę zbierze do spichlerza, a plewy spali w ogniu nieugaszonym. Wiele też innych napomnień dawał ludowi i głosił dobrą nowinę. Dziś Ewangelia stawia przed nami znów osobę Jana Chrzciciela. Kilka razy mamy zadane pytanie, co mamy czynić? Jest to pytanie, które człowiek często sobie stawia. W wypadku dzisiejszej Ewangelii jest to słowo, jest to pytanie skierowane do Jana Chrzciciela. Co mamy czynić? I co odpowiada Jan? Podsumowując i krótko mówiąc, Jan mówi: dzielcie się z innymi tym, co macie. To znaczy, chce nam powiedzieć dzisiejsza Ewangelia to, że nikt z nas nie jest na tyle biedny, by nie mógł się podzielić z innymi. Jeśli masz dwie suknie, mówi Jan, oddaj jedną temu, który nie ma. Do innych mówi: nie pobierajcie ponad to, co konieczne. Moi drodzy, każdy z nas ma coś, czym może podzielić się z innymi. Nie chodzi tutaj tylko o dobra materialne, bo wydaje się, że to jest łatwo podarować. Chodzi tu o czas, o uśmiech, o dobre słowo. Może to jest to, czego dzisiejszemu światu najbardziej brakuje, a jednocześnie czego mu najbardziej potrzeba. Dać siebie. I nikt z nas nie jest na tyle biedny, by nie mógł tego uczynić. Każdy z nas może się uśmiechnąć, powiedzieć dobre słowo, poświęcić trochę swojego czasu.
To jest to, do czego wzywa nas Jan Chrzciciel w dzisiejszej Ewangelii. Stań się darem, darem dla innych. Moi drodzy, zauważcie, że przy takich odpowiedziach Jana Chrzciciela ludzie zaczynali snuć domysły, czy nie jest on Mesjaszem. Dlaczego? Być może taka postawa była dla nich już jakimś takim znakiem, namiastką Bożego Królestwa. Bo czyż nie jest Królestwo Boże tam, gdzie panuje miłość, zgoda, pokój, jedność, gdzie człowiek do człowieka się uśmiecha, gdzie jeden dla drugiego jest darem? No właśnie, ludzie snują domysły, czy to nie jest Mesjasz. Ale Jan Chrzciciel wyjaśnia: nie, ja nim nie jestem. Po mnie przyjdzie mocniejszy, przyjdzie większy. On da wam o wiele więcej. Moi drodzy, i tak się stało. Jezus przyszedł. Jezus tak wiele nam darował. Nie możemy więc tego wszystkiego zatrzymywać dla siebie. Musimy być tymi, którzy dary otrzymane od Pana rozdzielają pomiędzy sobą. Pomyśl dziś, czym możesz się podzielić z drugim człowiekiem. I zrób to. Pozdrawiam serdecznie.